W tej wspaniałej szkole Pana Jezusa my wszyscy jesteśmy uczniami, nauczyciel jest jeden. Więc bez względu na to, ile mamy lat i jakie doświadczenie, to jeżeli chodzi o życie Ewangelią, to zdrowo jest myśleć o sobie jak o początkującym. W liście do Rzymian jest taki fragment, który jest mi bliski. Gdy uwierzyli, że są mądrzy, stali się głupcami. Jeżeli siebie samego uznajesz za mądrego, za świętego albo za pokornego, to jedno jest pewne. Na pewno nim nie jesteś. Zdrowo jest myśleć o sobie jak o początkującym. Dlatego ta rekolekcja, może bardziej ta seria siedmiu dłuższych konferencji ma tytuł Dla początkujących, czyli dla tych wszystkich, którzy uważają siebie za uczniów Pana Jezusa. Bo przecież wszyscy wiemy, że można mieć doktorat czy nawet habilitację z teologii, posiadać w głowie dużo wiedzy, ale to jeszcze wcale nie oznacza, że ktoś jest uczniem Jezusa. Nawet nie, wcale nie oznacza, że ktoś jest wierzący, że ktoś taki jest wierzący. Kim zatem jest uczeń? Uczniem jest ten, kto ma mistrza, kto go zna, kto przebywa w jego obecności, kto idzie jego drogami, kto słucha jego słowa i kto wciąż chce go poznawać. W biblijnej literaturze mądrościowej używane jest słowo neaniskos, które oznacza kogoś młodego. I neaniskos nie dlatego jest młody, ponieważ ma niewiele lat, ale dlatego, bo chce się uczyć, bo jest uczniem. Można mieć dwadzieścia lat, a mentalnie być starcem. A można mieć osiemdziesiąt lat i być człowiekiem wciąż młodym, czyli mieć postawę ucznia. Mojżesz czterdzieści lat chodzi po pustyni, a jednej rzeczy nie stracił. Ciekawości. O, jakiś krzew, on się pali, ale się nie spala. I przez ten palący krzew przemówił do niego Bóg. Mojżesz miał do końca postawę ucznia. Biblia pokazuje, że jeżeli czegoś się uczysz, to jesteś młody. Bo ta postawa sprawia, że jesteś młodzieńcem. Młodość więc to nie jest kwestia wieku, ale postawy. Są ludzie, którzy przeżyli wiele lat, a wciąż ma się poczucie, jakby byli młodzi.
Ja niedawno poznałem księdza, który jest proboszczem w małej wiosce i ma pod opiekę, pod opieką jeszcze kilka kościołów filialnych. I przyznam, że to, co mnie ujęło w nim, to że mimo ponad swojego trzydziestoletniego kapłańskiego stażu wciąż ciekawi go poznawanie Boga. Opowiadał mi, że kilka lat temu odkrył jakąś taką pasję na nowo głoszenia słowa, więc teraz na co dzień słucha różnych wykładów, homilii, coś doczytuje, studiuje, bo mówi, że on sam widzi, że to słowo go nawraca, ale też chce dzielić się ze swoimi parafianami najlepszym pokarmem. I mimo iż ten proboszcz jest ode mnie starszy o ponad dwadzieścia lat, to wciąż czuje się młody. Wiecie dlaczego? Bo ma postawę ucznia. Jaka to jest przyjemność spotkać się z księdzem z ponad trzydziestoletnim stażem, który po tylu latach często bardzo, bardzo trudnej i samotnej pracy nie jest takim zgorzkniałym, użalającym się starcem, który to wszystko już widział, wszystko wie i żyje taką duchowością wykopalisk, że wszystko już najlepsze było i rozpamiętuje przeszłość. Nie. On ma w sobie ciekawość i entuzjazm z poznawania prawdy. Ja przyznam, że chciałbym po trzydziestu latach bycia księdzem tak umieć. Wciąż kochać Pana Jezusa i nadal mieć radość z poznawania Boga. Tematem tych siedmiu konferencji będzie szeroko rozumiane uczniostwo. Najpierw powiemy sobie o wierze, czyli o więzi z Jezusem, o tym, co ją ożywia i dlaczego jest tak bezcennym darem. A w kolejnych konferencjach powiem o tematach, no może dzisiaj nieco zapomnianych, więc trochę je odkurzymy, ale według mnie niezbędnych w byciu uczniem Pana Jezusa. Więc będzie o ascezie, o pielęgnowaniu dobrych nawyków, o takiej cennej umiejętności, żeby umieć odraczać sobie przyjemności ze względu na radość czy większy cel. Także o tym, że, na, że to, co dobre, nie rodzi się z komfortu. Będzie także o wartości umartwień, o pokorze i o tym, jak poznać, kiedy działa we mnie Duch Święty, a we mnie samym dokonuje się nawrócenie. A także powiem trochę o wartości postu, a także o tak zwanej diecie niskoinformacyjnej i o tym, jak rozpoznać, czy droga, którą idziemy, jest dla nas właściwa. Więc treści będzie sporo, a konferencje będą trwały tak około trzydziestu minut każda. Więc nie wiem, czy teraz zachęcam, czy przeciwnie zniechęcam, ale y, ja już mam też taki zwyczaj, że każde rekolekcje czy homilię głoszę przede wszystkim do siebie samego, więc przynajmniej jedna osoba skorzysta. Więc zapraszam Was na rekolekcje dla początkujących.
A jeżeli chciałbyś wziąć w nich udział, to jest tylko jeden warunek. Najpierw powinieneś zrobić jedną rzecz. Ściągnąć swój czarny pas karate i nałożyć biały, czyli stać się uczniem. Bo tylko uczeń rodzi ucznia. Ale też jeżeli jesteś uczniem, czyli masz w sobie ciekawość, masz w sobie pragnienie prawdy i pragnienie poszukiwania Boga, to wciąż jesteś młody. W tej wspaniałej szkole Pana Jezusa my wszyscy jesteśmy uczniami, nauczyciel jest jeden.
Ten odcinek powstał dzięki wsparciu naszych patronów. Dziękujemy.